Że największym złem, jakie może Polskę spotkać, to jest właśnie Rafał Trzaskowski w Pałacu Prezydenckim z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, który już testowaliśmy przez ostatnie 10 lat, czyli prezydent i premier z tej samej opcji, nie ma bezpiecznika. A z drugiej strony Rafał Trzaskowski jest reprezentantem środowiska politycznego bardzo mi odległego. Stąd dodając do siebie te dwie rzeczy, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, takiego scenariusza, żeby to pan Trzaskowski zagościł już na stałe w Pałacu Prezydenckim.
A Karola Nawrockiego pan sobie wyobraża?
Wyobraża pan sobie,
Słucham?
Karola Nawrockiego pan sobie wyobraża?
o którym Mentzen mówił, że jest oszustem?
Powiem w taki
I że zrobił rzecz obrzydliwą.
sposób, że to, co powinniśmy zrobić, mówię z własnej perspektywy, to, co powinniśmy zrobić, to jest przede wszystkim niedopuszczenie do tego, żeby Rafał Trzaskowski został prezydentem. I ja bardzo chciałbym zagłosować w drugiej turze na Sławomira Mentzena. Wyszło inaczej. Niemniej ten jeden z ważniejszych celów, czyli niedopuszczenie Trzaskowskiego do prezydentury, jest w dalszym ciągu ważny.
Nie obawia się pan, że Karol Nawrocki w Pałacu Prezydenckim oznacza, że PiS będzie się odbudowywał, a będzie traciła Konfederacja?
Bardzo słuszne pytanie. Oczywiście, że się obawiam, oczywiście, że dostrzegam tę przestrzeń. Wolałbym jednak, aby ta erozja dalej postępowała i aby Konfederacja z roku na rok zastępowała na scenie politycznej Prawo i Sprawiedliwość. Niemniej jeszcze bardziej obawiam się prezydentury Rafała Trzaskowskiego i realizacji agendy Platformy Obywatelskiej.
A czego się pan najbardziej boi u Rafała Trzaskowskiego?
Najbardziej uważam, że kwestie zarówno światopoglądowe, jak i kwestie podejścia do Polski. Dla mnie pan Trzaskowski jest reprezentantem takiej klasycznej ojkofobii, takiego strachu, takiego dystansu dużego do tego, co nasze, co rodzime, co ojczyste. Nie bez powodu mówiliśmy o tym, że jest swego rodzaju eurokratą, że jest euroentuzjastą, gdzie sprzedaje polską suwerenność za relacje europejskie. I to nam się bardzo nie podoba. Uważamy, że tu jest Polska. Przede wszystkim powinniśmy realizować interesy Polaków. Stąd nasze hasło: po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Wielokrotnie o tym mówiliśmy i uważamy, że Rafał Trzaskowski jest dokładnie zaprzeczeniem tych haseł.
Dziś hasło Karola Nawrockiego, tylko przypomnę.
Sprytne, prawda?
To też ukradł.
Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.